Okej, witam was w Amongusu. To będzie Sądzę, że to będzie jeden odcinek.
No wysłuch się, wysłuch się.
To będzie pewnie jeden odcinek.
Ale coś
Jest tutaj dolar, Polska, Gigantic, Diablo,
Co to jest smażone pod gardle?
Ursa i nowy Mancher. Dobra, startuj to, bo to dobrze nie skończy.
A dobra.
O i już pierwsza cenzura poszła na ciebie.
Nie będę nawet włączał czatu.
Jak Diablo będzie impostorem, to jest XD.
Aha.
Już ban się.
Mam pytanie.
Już baba się.
Balionie.
To nie na filmie.
Zniszczamy się czy jak?
Ale normalne.
Klasa, po prostu.
Dobra.
Klasa czy obciach?
Okej, widzowie,
Klasa.
Klasa
to nie będzie normalne. To
Obciach.
Ej, weźcie to poddymiajcie, weźcie, robcie i róbcie takie najbardziej bezsensowne rzeczy.
oni ciągle będą mnie wyzywać. W sumie sami słyszycie. Więc zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No,
Też da się grać, nawet ciekawie jest. Przestań te światło gasić.
No Boże święty, gdzie?
Elektryk!
Dobra, Diablo na na bana idzie.
Okej.
Nie, to nie w Diablo według mnie.
Self-report możliwy.
Ja bym kiknął
Już, kurwa, ja.
Okej, widzowie, ja zaraz będę.
szczerze, myślę.
Czemu nie mogę ten, na nikogo zagłosować?
Skoro ja nie żyję, to zaraz będę.
No bo 20 sekund trzeba.
No bez dyskusja.
Dobra, to moim zdaniem to Bottes jest winny, sam się zabił.
<laughs>
Prąd go kopnął jak tego.
Presji nie wytrzymał.
Ej, mi się wydaje, że to jest biały, bo on ma tam z takim zabitym jednym.
A nie, w ogóle ja widziałem jak Ja w ogóle widziałem jak...
Ja, nie.
Panowie, cicho! Dajcie mi coś powiedzieć. Widziałem, jak biały robi te...
To rozszyfruję.
Nie, wiadomo, czekajcie, czekajcie, ci powiem.
Jak biały strzela z broni.
To jest po prostu czarny z wiadomych przyczyn.
Dobra, dobra.
A, no dobra. No to zaciorny.
Z wiadomych przyczyn.
Szczerze to się skończyło szybko.
Ej, ale nie ma fokusa, co to jest? Nie ma tak.
Ale z wiadomych przyczyn.
Ale z wiadomych przyczyn.
Tak, z wiadomych przyczyn, no przyczyn.
Wiadomych przyczyn. Powiedział, co wiedział.
Ej, pamiętasz, jak się mówiło na lekcji do żeby dała uwagę czornemu z wiadomych przyczyn?
Ja.
Klasa, klasa.
No,
Posiadanie klasa czy obciach.
Najwięcej.
Ale to nie jest klasa czy obciach, to jest po prostu.
Okej, okej. Ale możecie przez chwilę?
Dolar, zobacz, strzelam z tego.
Ale nie wiadomo, kim jest tak.
Poczekaj.
Kiedy strzelasz za łupy?
Co?
A o kim mowa?
Faktycznie.
No kiedy strzelasz za łupy?
No właśnie,
Jak? A Monczar, chodź tu, zapraszam cię.
Gdzie ty, no?
No włącz to światło, tym brud...
Dobra,
Skanuję.
Policyjna, chodź tu.
Jak teraz zginę, to znaczy, że to przez bo jest ze mną w elektryku.
Ty jesteś głupi?
Czemu?
Ja będę to montował specjalnie, byście sobie to na lekcji oglądali.
O. O, dobra, to poczekajcie.
Z dolarem widzieliśmy ciało, kurwa.
Ta.
Dobra, dobra. Wyjąłbym...
Czarnego z wiadomych przyczyn.
No nie, nie ma tak, panowie.
Jest tak. <laughs> Niestety.
Ale śmieszne,
<laughs> Połączenie mózgowe.
Oczny blietków.
O kurde, nawet nie sądziłem, że Ursa wyleci.
Wielkie mózgi.
No.
O, jak miło.
Widzicie, to czarny na 100%.
Nie, to nie czarny.
Polska, ty jesteś Angelem.
O! Diablun, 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 diablun.
Co?
Czarny, chodź tu. Chodź tu. Wiesz, że jest reaktor, ale chodź.
Dobra, dobra, chodź. Szybko.
Ta. Dobra. Robicie to. No co?
No to został ten,
Biały jest. Ja widziałem, jak biały strzel. A nie, biały nie żyje.
No to czyli chyba...
Ostatni, kogo widziałem, to Gigantic.
No nie my, nie my. Dobra.
Ja byłem z Gigantikiem cały czas. Przynajmniej teraz byłem.
No. No my te łapki robiliśmy.
No.
No to co?
Diabeł, chcesz mi coś powiedzieć?
Któryś z was to jest?
Ja mam skana. Tak powiem.
A, no to jest...
Dobra, to skip.
Gigapała.
To wszyscy idziemy do Medbaya zobaczyć, czy on ma skana.
Nie no.
Bet.
Gigantic, bo to... Mega...
No dobra, no dobra.
Giga...
<laughs>
Nie!
Giga Niga.
Debile!
No Giga to jest.
Ty, a jak oszukuję?
Pała.
Ja już się jak ten boba oszukuję, że nie ma skana.
Dobra.
Ja już mogę pokazać, bo nie zrobiłem.
Nie, dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Chodźcie, zapraszam was.
Duży. Chodź tu. Gigantyczny. Dobra, to już wiemy, kto to jest.
Gigantyczny został.
No. O! Widziałem, jak zabił go. To jest shapeshifter. Ja...
Phantom.
No.
No, Phantom, Phantom. Dobrze, że wszyscy wiemy,
Gigantyczna.
Dobra.
kto to jest, nawet nie musimy tego mówić.
No, ale fajnie się nim grało, tym fantomem, tak szczerze.
No fajny jest.
No fajny jest.
No, fajny jest. Moim zdaniem też fajny jest Shapeshifter.
Tylko że nie można zabić, jak się jest niewidzialnym.
No. A jakbyś ten z boba nie miał tego skana.
O, jakbym nie miał, to by było 50-50.
Ja nawet nie wiedziałem, że ten. Nie miałem żadnych dowodów, że Diablo to jest normalnym. Więc szczerze mogłeś to jakoś tak.
Aha, czyli tak na mnie i na Gigantika.
No tak, tak.
Dla zasady.
No.
Ja mu po prostu uwierzyłem.
Kiedy...
Wierzenie na słówko. Szanuję.
No właśnie.
To akurat magiczne, takie piękne, że to nie był czarny tym razem.
Mądrzy ludzie, mądrzy ludzie.
No szokujące.
Ale i tak czarny był winny, to wiadomo, z wiadomych przyczyn.
A od razu, a on od razu zdechł.
Ja. No.
Ej, ale ciebie nie było nawet obok mnie, ja cię nie widziałem nigdzie.
No bo jesteś ślepy, idiota chyba.
Ej, Boguś, Boguś, a można na twoich filmach być rasistowski?
A w sumie to ta, można być.
Tak.
<laughs>
A,
Tym tak.
Lubisz Jestem impostorem. No co to jest za mapa jakaś żydowska?
Ojeju, a dobra.
Ja ją kojarzę, ona...
Mira, to jest fajna mapa.
O, nie idźcie.
Fajna jest.
Czekajcie, skana mam.
A ja też mam skana.
Boga.
Dobra, clear, clear.
Ja też mam skana.
Dobra, sejwuję to na później.
Dobra, Diablo.
Okej.
Diablo clear.
Ja i Diabolo clear.
dobra.
Czekaj, gdzie to jest? To jest tam.
Ja zrobiłem górę.
Dół.
Używacie mapy, panowie.
Idę na dół.
Done.
Adora już się zrobił.
Dobrze.
Ktoś zabił czystego. A, nie no, dobra, to było kurwa teraz głupie z mojej strony.
Ej, to tam gdzie zdradzi.
No, przecież skana robiłem.
Nie, ale nie. Ma skana, on ma skana.
Ej, panowie, poczekajcie.
To jest Ursa.
Chwila ciszy. Chwila ciszy. Jakie są szanse, że czerwony jest dwa razy pod rząd?
Nie, to nie ja.
Duże, duże, bo on jest
Nie, to nie jest.
Ze mną był Polska.
gigantem.
Ja mam podejrzenia, że to Ursa, bo przez to, że się przejęzyczyłem, od razu poszedł na mnie.
Ursa.
Tak.
O, no dobra.
Grabisz sobie.
Nie, no ja bym skipował, skipowałbym.
Nie, dobra, ja na zielonego.
Nie wiadomo.
Zielony.
Skip albo ur.
Ja nie wiem, ja szczerze nie wiem.
Zielony jak...
Skip szczerze.
Bobtes.
No za późno.
Wow.
Gratulacje!
Gratulacje użytkowniku, zostać wybrany na zakup nowego iPhone 6s.
Żeś z tym Ursą.
Ohohoho!
Nie no.
O.
Wziął przy wszystkich zabił.
Gratulacje.
Bo to...
Gratulacje użytkowniku po prostu.
Człowiek myślący wstecz.
Ej, ale dobra, przynajmniej czarny się wywalił za zero.
Chciał być pierwszy.
Homo erectus.
Ale nie ma fokusów.
Bez fokusu.
Ale z wiadomych przyczyn.
Łeb jak sklep z pustymi półkami.
Co to każdą mapę będziemy testować?
Dokładnie, potem jeszcze to. Albo nie, od razu tego weźmiemy.
W Polsce jest git.
Startuj już.
Ale Airship jest za duży jest, nie?
Airbus od razu.
No Airship duży.
To nic. To nic.
No jak to nic?
Ej, Boguś, Boguś.
No co tam, dolar?
Co pierdzie?
Pochwal się, jaką masz średnią na semestr z matmy?
Już się robi, już odpalam dziennik, stary.
0,69.
Ja
0,69.
Specjalnie stoję, by sprawdzić moją średnią z matmy.
5,6.
Piekielniej. Kto wbił?
Bracie, 5 i 6.
O, siema Quishi.
Siema. Dobra, co gramy?
Jak coś poczekaj chwilę.
Among...
Nagrywamy materiał w tym momencie.
W Kęcias.
Mhm.
No.
Bo użytkownik został wybrany, dlatego.
Po prostu.
A.
Nie mówcie, że przegramy na reaktor.
0, 5, 2.
Ale zostało 70 sekund reaktora jeszcze.
Ej, to Bob test, bo on stoi w miejscu, on stał w miejscu, jak koło niego przychodziłem.
No bo tu mam taska.
<laughs> Dobra, bo test leci na bana, tak szczerze.
No,
No taska tam miałem!
Jesteś pewien?
Tak.
Bob stoi w miejscu, <laughs> gdy reaktor jest.
Nie moja wina, że tam taska miałem.
Co robi tracker? Rola tracker.
No, jak kogoś weźmiesz na traka, to wyjdziesz jego położenie przez 10 sekund. Tak około chyba 10.
Nie, to zależy, ile wybrałeś.
Ktoś mnie zamknął w tym ogólnie, w adminie.
Nie tylko ciebie, stary.
Kto jeszcze tu jest w adminie?
To jest Bob test inny.
Nie, ja tego taska nie rozumiem. Ja go odrzucam. Jest bardzo dziwny ten task.
Napraw ktoś coś, kurwa.
Jak się dziwnie te drzwi otwiera w ogóle.
No i to jest problem airshipa.
Rekord ktoś zamknął.
Ta mapa jest taka, duża niepotrzebnie.
No tak realnie.
No bo jest nas...
Za mało.
No Boże święty,
można skoczyć z pokładu? Nie da się niestety wyskoczyć.
On chce skoczyć.
Grajmy tą klasyczną.
Bolus jeszcze jest fajny.
Co? No klasyczna.
No. Bolus.
Tak.
Boże święty, czemu tu wszystko jest pozamykane? Czemu ja...
No Bob, ty przestań to spamować!
No obciach,
Tylko problem jest taki, że to nie ja.
No na pewno, ja
No tak.
Ursa.
Gdzie to jest ten reaktor? Tu jest tyle pomieszczeń.
No dlatego na klasyczną by było.
Czemu to jest sypialnia?
Jest 70 sekund czasu, więc...
No nie no.
Tu ktoś był, tu ktoś był, tu ktoś był, tu ktoś biegł. Ty.
Boże święty.
A to czarny, dobra.
Trzeba naokoło przejść. Zaraz ten reaktor będzie.
Jeszcze minuta.
Ta mapa jest chyba duża nawet na 10 osób moim zdaniem.
No tak, ale trzeba...
Ile nas będzie do grania?
Ej, dobra.
Policz ile
Reaktor, chodź mi. Szybko.
No Boże.
Ej, to się nie tego zrobić w ogóle.
2, 8, 1. No Boże, 2, 8.
Ej, nie da się go zrobić.
4. Dobra, jest.
O.
No kurde, jak to się na drugą stronę?
To na koło trzeba iść.
O.
W Vaulcie.
Co to jest Vault?
No w sejfie. Vault.
Volt.
Oj, Ciekawie, ciekawie.
Dobra. Biały dawno nie był kikowany, ja bym go wykikował.
Ej, dobra.
Graj normalnie, a nie, czy tak.
Nie, no ja bym skipował, nie wiemy kto to. Nie dowiemy się, tak szczerze.
Nie wolicie grać, że jesteście zmutowani tylko pod tym? Na głosowanie?
Byliśmy zmutowani, ale to nie wychodziło, bo się zawsze
Nie, no.
Zrobiłbym.
ktoś udzielał.
No to się zawsze, no
No właśnie.
Tak będzie lepiej.
To w następnej rundzie.
Ja skipuję.
Daj ktoś ekran.
Dobra.
To jest 6 dolar.
To
No
Budowałeś w ogóle Satsuma, czy jeszcze nie?
No, odpaliłem.
Ursa, daj mu ekran, bo
Próbowałem od nowa.
Zajadacz, zajadacz, ty nie masz żadnych, ty nie masz w ogóle żadnego powodu, żeby się na mnie fokusować, tylko
Ja wiem, że ty, ja po prostu mam takie myślenie, że ja przewiduję przyszłość, ja wiem, że to ty.
No tak, takie twoje myślenie i gdzie ci to da? Co ci to da, powiedz mi?
Weź daj ktoś streama.
Ci to da. A to tutaj jest.
Tak.
Że jak to się robi?
No, kto drzwi zamyka?
Daj ktoś streama.
Nie,
Ja nie dam, bo i tak już nie żyję.
Ursa, daj streama.
Ale w sumie... Dobra.
Już daję.
Dam wam.
Niech czarny da, bo on i tak jest czarny.
Quishi, ty nie oglądasz meczu Barcelony?
Chłopie, ty widziałeś, co się dzieje?
Ja tam widziałem, chłopie, przez kilka sekund, co tam się działo.
Ja pierdzielę, chłopie, jest taka zadyma pod koniec było.
A kto wygrał?
Na razie jest 2-2.
Jest rem. Jest 2-2, chłopie. Bramki w...
Człowieku. Ale była taka... Mocno było.
No powali mnie, no to trzeba wszędzie jakieś karty używać zwalone.
No bo kto jest impostorem, to oczywiście lubi te drzwi.
A, dobra, co zrobiłeś? Okej.
Już nie wiem, ile razy byłem zamknięty w jednym pokoju.
Dobra, idę oglądać dalej.
No ja też, ja w tym, ja zawsze w adminie byłem zamykany 5 razy.
Widzowie, ja kurwa nie wiem, co ja mam mówić.
Dobra, jak skończycie rundę, to weź ktoś mi spam na PW.
Dolar tak mówi, a tak to jest on.
Ja się Spamcie mi na PW.
No znowu ktoś zamknął drzwi.
No kto zamyka te drzwi? Co za śmieć?
No, dosłownie.
Co za...
Czemu ja?
No bo to zawsze
Ale ty dedłeś, czemu się odzywasz?
W którą stronę?
Ale
To ci dało prawo głosu.
Bastion.
O Boże.
i tak wam nie daję żadnych pożytecznych informacji, więc...
Ale powinien siedzieć wyciszony, nautkany powinien siedzieć.
O,
No powali mnie z tymi taskami.
No.
O, ktoś uderł. Szczerze, to na razie nic się nie dzieje.
No już, już trochę nudne.
Dobra, biały jest safe, bo on przy tych drzwiach ciągle ze mną chodził ogólnie.
No.
Nyger jest safe, Nyger jest safe.
Widzowie, szczerze,
Nyger jest safe, bo robił ten.
Ja z nim chodziłem.
Taski.
To dolar.
Dolara bym
No co ja?
Mega czekam.
No,
Mówiłem od początku.
No nie no.
nic nie Ale ty nic tak szczerze nie robiłeś takiego, ja cię nigdzie nie widziałem, żebyś
Znaczy nie czekam, bo sami widzowie w ogóle widzicie, że
Też,
No bo to jest duża mapa, geniuszu.
dużo filmów wrzucam.
No ale właśnie ja cię nigdzie nie widziałem, a ja
Dużej ilości
Widział dolara.
chodziłem ciągle po mapie i ja normalnie byłem z tym, z białym i z kursą byłem też.
No co za faje policyjne, po prostu wstyd.
Brawo,
Okej, później będę kontynuował.
Hańba.
No właśnie, hańba, wstyd.
Dawaj, Quishi.
Ja gram teraz laścika, ja gram teraz laścika.
No ty...
Ty Cage'u.
Creeper. Nie, weź, nie tą grzybową.
Nie, bo oni się załamią na tej grzybowej.
Już? Tak szybko?
No właśnie o to chodzi. Weź grzyba.
No już skończyliśmy.
Weź podstawową albo Opolusa.
Nie, grzyba weź. Weź grzyba. No co za
Nie,
Nie, dawajcie zwykłą klasyczną.
faja.
Mózgi.
No, ja.
Dobra, powiedzcie, kto jest. Powiedz, kto jest.
No powiedz po prostu.
Kto jest i robimy vote.
Żeby Quishi mógł bić.
I nikt nie powie teraz.
A czekaj, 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 bo ja muszę jeszcze ją kupić, zapomniałem, przepraszam.
No
Już szybko kupuję.
Kto jest?
jaki mózg.
Już, już, już.
No niech się ktoś szybko przyzna.
Ile kosztuje? Ile kosztuje?
To był.
Dychę, dychę.
10, 79.
Chcę zwrócić najwyżej.
Dobra, kupuję.
To był.
Nygus.
Ja nie jestem, to na Nygusa czy na kogo?
Ja też nie jestem.
Ja też nie jestem.
No też.
Ja zapomniałem, jakie taski mam.
No ale nieważne, kto jest, po prostu niech powie.
Ej, a ja? Dobra, ja już mam, odpalam.
Dobra, weź i bójcie już Nygusa.
No, nie to.
No co wy zaczęliście beze mnie?
No,
Jestem frajerem.
No tak, bo zaczęli.
no to nie ja jestem.
Ale...
No to jest kurwa.
No kto jest? Przyznać się, żeby już mógł grać z nami, no.
Jak $6 to $6.
Dobra, Nygus.
No, macie szczęście.
No ja, <laughs> jaka banda.
Ja kurwa debile.
Wy jesteście specjalni?
No właśnie, czemu nikt nie mówi?
Ja.
No, poza
Jak będzie ósma, to daję dwóch impostorów.
No nie, no.
XD.
No.
No kto robi, no?
No weź, powiedz, kto jest.
No $6 jest.
No.
No to na chuj mówicie, że czarny.
No ja napisałem, że jestem suspicious, no jakie mózgi oczywiście tego nie zauważyły.
Ale ktoś mówił, że jest czarny, no.
Jedna osoba.
No ja mówiłem, że jest czarny. I wy się nabraliście na to. No bo co, bo to jest czarny?
No bo czarny z wiadomych przyczyn.
Rasiści?
Randomowa sugestia wleciała.
Musimy zacząć do koloru.
No właśnie.
Bo jest czarny.
Ale to jednak prawda.
A.
Ja tak by połączyć żółtego Chińczyka z czarnym, to jaki kolor by powstał? Awatar?
Ciapaty, ciapaty.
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 Diablo. Diablo.
A co jakby połączyć ciapatego z takim czerwonym Indianinem?
Kupiłem do R6 rankedy.
To by powstał.
Dobra, dawaj.
Masz na ogólnym.
Masz na ogólnym, ten bole coś tam.
Masz tu boledg. Boledg.
<laughs> Na Bobtesta wygłosował ktoś.
Czekaj, online.
Mhm.
To Polska był.
Enter code.
No ja już prawie miałem idealną rundę, ale oczywiście niebo kogoś nie było. No chiacie gacie.
Dobra, i się wyciszać teraz.
8.
Co to jest Precis Mucz?
Jak zmienić nick?
A to jest ten Hindus, dobra.
Czekaj, jak się zmienia nick?
No trzeba w mol ten. Wchodzisz w account i tam no, w account wchodzisz.
Czekaj, czekaj. Czy to jest account? My account, account.
No i potem streama.
Dobra. Czy masz?
Boba, to jest nadal ten sam odcinek.
Czekaj, menedżer kont.
No, brawo.
Ach, widzowie, trochę cenzury było chyba. Nie wiem, bo nie pamiętam.
Dobra, wyłączcie streama, bo będzie podglądanie, kto jest impostorem, a kto nie jest.
Już, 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 już.
Wyjdź ten, się ubierz. Nygusie. Ej, Boguś, a ty dalej nagrywasz?
Wyciszać się wszyscy i startujemy.
Jeszcze?
Po prostu.
Nie, bo ja mam HDD-ka tego, co ma 2 tera.
2 terabajty, no.
No, to sobie będziesz nagrywał. Ciepaty.
No zaczynaj to.
Startujecie, czy nie?
Tylko ten, weź mi jakiegoś listonosza załatw. Żeby przy okazji zapodnić twoje... <laughs>
Dobra, wyciszamy się. Nie dałem dwóch impostorów, zapomniałem.
No jak...
To będzie długa runda.
Ta. Albo krótka, bo zabiję na widoku.
Widzowie, specjalnie to jest ostatni.
Ile tasków w elektryku?
A przynajmniej z tego pierwszego odcinka. Miejmy nadzieję, że ta seria długo potrwa. Że będzie więcej osób. I ogólnie, że to będzie długo trwać. Jak to się mówi, hulać w najlepsze. Okej, tam był Quishi. Gigantic. Okej, dollar clear. Pyk, pyk, pyk. Na kamerach jest Ursa. Łe, ten impostor to cichy. Przynajmniej nikt jeszcze nie znalazł ciała. Tu jest Mancher.
W reaktorze.
Zanim to...
No.
Czekajcie.
Ja tam byłem, ja byłem w reaktorze.
Wszyscy ze mną do storage'a, mam śmieci.
A w ogóle Bobuś masz coś...
Ja mam skana.
Ja mam paliwko, ja mogę paliwko
Ja zrobiłem skan, ale wcześniej.
Bobuś
pokazać jak ten.
Tak, tak.
masz coś do powiedzenia?
Ja paliwko.
Tak, dolar jest clear. Widziałem, jak robił asteroidy.
Ja chodziłem z Bobem później, widziałeś
Dziękuję.
Ja na kamerach siedziałem, nie wiem, Polska widział mnie chyba z Bobtestem.
mnie. No widziałem ciebie i tego.
Ja mogę wam pokazać skana, że mam.
Fioletowego. A kto wchodził ze mną do tego, do reaktora?
Na końcu Nyger był ze mną przy kamerach.
Możliwe, że...
No to Nyger musiał, a Nyger szedł do reaktora?
Diablo tak trochę cicho siedział.
Szczerze, Diablo mógł iść, nie zwróciłem uwagi, ale mógł iść,
Silnik byłem.
Nie, Diablo nie szedł do reaktora.
bo był koło kamer.
Diablo nie szedł do reaktora.
Ja skipuję.
Ale był koło kamer.
No.
Wow.
Świat.
Nie no, ale on nie jest, no.
No nie wiem, no.
No też nie wiem, nikt nie wie.
Ale to podejrzane było, że on...
No
Aha.
No co?
właśnie.
I się wyciszasz.
Dobra. Chodź do Medbaya ze mną.
Ja mu ufam, więc idę za nim. Gigantic spoko morda.
Halo?
Quishi, co się nie wyciszy i słychać to.
No i nie może być. Nie może być. To nie jest lektura obowiązkowa.
Wycisz się.
O, sorry.
XD.
Nie jest lektura obowiązkowa, nie wiem.
I teraz na kamerach nie mam tasków, to co ja innego do roboty. Okej, Mancher w las, jest ze mną security. Do reaktora.
Tam siedział test Boba, więc jak ty tego nie widziałeś?
Ja nawet nie wchodziłem do reaktora!
Ja siedziałem na kamerach. Ja na kamerach siedziałem.
Ej, jak ty, sorry, że zapomniałem się wyciszyć, sorry.
Spoko, spoko.
Kursa, gdzie ty poszedłeś z kamer?
Ty, osoba, która się ten test Boba.
Ja poszedłem po paliwko, ja widziałem, że Polska chodzi koło reaktora, ja paliwko.
Stary, ja robiłem śmieci!
Ja stałem, nie, ja stałem na kamerach, ja stałem na
Ej, chłopaki, mogę coś
No właśnie,
kamerach cały czas.
powiedzieć?
osoba jakaś stała na kamerach, musiała co najmniej dwójka wejść do reaktora.
Ja, to ja, to ja. Dwie osoby weszły, Kursa i
Ej, chłopaki, mogę coś powiedzieć?
O,
Mogę coś powiedzieć?
ten.
Barcelona 3-2.
Ej, cicho, mogę coś powiedzieć? Jeżeli ktoś już wypadnie albo został zabity, to po prostu niech się nie odzywa, niech się zmutuje i tyle.
Tak.
No tak.
To oni już tak robią.
Ja Polskę widziałem koło reaktora, że tam się gdzieś
Ja, nie, ja na
O,
stał.
kamerach siedziałem, ja z tobą byłem na kamerach, patrzyłem.
no bo...
Ja poszedłem po paliwko, już cię potem nie widziałem.
No to ja na kamerach stałem i on...
Ja mam skipa.
No, ale się jąkasz.
Ja też skipuję.
Cześć, ja byłem na kamerach i ciebie nie było.
Jąkasz się, impostorze.
No Polska.
No to nieźle, wygraliście, nice.
A właśnie mi tak zdziwiło, bo tak chłopie.
Jezu, dziękuję, brawo.
Więc widzowie, jak
A ja byłem tym.
Bogu dzięki.
widzicie, to koniec tego odcinka. Może będzie kolejny, nie wiem. Się zobaczy.
Nie będzie.
Oby nie.
A skąd wiesz?
Oby nie.
Się zobaczy.
No koło.